Puls Gniezna, Paweł Kordek. Ja mam pytanie. W przypadku wygranej Prawa i Sprawiedliwości w tych wyborach, jaką macie Państwo zdolność koalicyjną? Kogo widzicie w koalicji?
O tym można mówić dopiero po, jak będzie wyglądać koalicja po wyborach. Pamiętajcie Państwo, że polska polityka, jeśli popatrzeć wstecz, toczy się według schematów, które trudno przewidzieć. Nikt nie zakładał, że może powstać rząd Ligi Polskich Rodzin z PiS-u i Samoobrony, a jednak taki rząd powstał. Wszyscy czekali na podpis, ja też zresztą. I liczyłem, że tak to się wszystko poukłada, a okazało się być inaczej. Stąd pisane scenariusze przed wyborami, kiedy nie da się jeszcze policzyć tych szabel w Sejmie, zawsze są takim trochę jednak hipotetycznym rozważaniem, które rzeczywistą próbę może przejść dopiero w wyniku takiej realnej oceny sił, które nastąpi po wyborach w perspektywie czteroletniej kadencji. Proszę pamiętać też i o tym, że no, wynik będzie to rozstrzygał. Myśmy sobie życzyli, aby ten wynik i ta dynamika wzrostu dla Prawa i Sprawiedliwości doprowadziła do wariantu węgierskiego. Drugie, pamiętajcie Państwo, że partia przegrana zawsze doświadcza pewnych napięć wewnętrznych. Nie można też takich wykluczyć po okresie zresztą rządów niezbyt udanych w naszej ocenie rządów Platformy Obywatelskiej. Tam potworzyły się różne frakcje i wytworzyły się spory przez te ostatnie 4 lata, które w przypadku porażki mogą doprowadzić, nie powiem, że do rozsadzenia zupełnie Platformy Obywatelskiej, ale do istotnych pęknięć, które mogą zupełnie inaczej pozwalać układać to, co będzie tą większością niezbędną do utworzenia rządu, jeśli Prawo i Sprawiedliwość wygra wybory.
A tutaj się nasuwa się na kolejne następne pytanie, bo mówimy gdyby, bo cały czas ten wynik jeszcze nie jest znany. Czy nasza prezydencja ona diametralnie się zmieni pod rządami Prawa i Sprawiedliwości, czy pozostawicie Państwo jako Prawo i Sprawiedliwość jakby tą ścieżkę, którą obrała Platforma, czy macie jakby swój już aspekt wytyczony?
Nie, oczywiście odpowiem w własnym imieniu jako europarlamentarzysta, w mojej ocenie nie będzie już bardzo wiele czasu na to, aby w sposób zasadniczy przeorientować tę prezydencję, ale by odpowiedzieć na Pana pytanie, trzeba wyjść od oceny, jak ta prezydencja w rzeczywistości wygląda. I niestety tutaj odpowiedź w moim przekonaniu nie jest najlepsza dla rządu Donalda Tuska. Nie jest to dobra prezydencja dla Polski przede wszystkim. Dlaczego? Nie dlatego nawet, że pan minister Rostowski wywołuje śmiech na sali Parlamentu Europejskiego, strasząc wojną, prawda? Bo no, nikt nie oczekiwał od niego tego rodzaju kasandrycznych Wizji, ale oczekiwano konkretów, które by wskazywały, że minister finansów kraju, który objął prezydencję, ma jakąś wizję i wie, w jakim kierunku przynajmniej należy podejmować działania, by tą sytuację napięcia w obszarze zwłaszcza strefy euro rozwiązywać. Po wystąpieniu zwłaszcza pana ministra Rostowskiego wiemy, że nie tylko, że nie wie, ale że jest traktowany tak z przymrużeniem oka przez swoich kolegów z krajów unijnych. Nie jest wpuszczany do grona decyzyjnego ministrów finansów, który się zbiera po to, aby rozwiązywać te problemy, więc chciał najwyraźniej zwrócić na siebie uwagę tego rodzaju wystąpieniem. Ale dlaczego o nim mówię? Nie tylko dlatego, że za nie przepraszałem niedawno w Strasburgu w czasie swojego wystąpienia jako polskiego parlamentarzysta, ale dlatego przede wszystkim, że to wystąpienie jest w jakimś sensie symbolicznym. Dlatego, że ono pokazuje właśnie taką całkowitą bierność polskiej prezydencji, która ogranicza się do jakichś takich igraszek. Jeśli sięgniemy wstecz do prezydencji, które były poprzednio, to zawsze Państwo, dokonując takiej rzetelnej analizy, zauważycie, że każdy z krajów, poza jakimiś tematami ogólnoeuropejskimi, zawsze realizował jakiś jeden ważny dla danego państwa temat, jakiś punkt.
Rządu Donald Tusk powiedział, że Prawo i Sprawiedliwość wykorzystuje katastrofę smoleńską jako swojego rodzaju oręż polityczny i cytuję jego wypowiedź: dostaje mdłości. Może pan to skomentować, panie ministrze?
Panie redaktorze, jeżeli katastrofa smoleńska kojarzy się panu premierowi z mdłościami, to jest jego osobista wrażliwość, bo ja znam ludzi, którym to się kojarzy z wielkim smutkiem, smutkiem nie tylko z powodu straty wielu zacnych ludzi, ale też smutkiem co do stanu polskiego państwa, którym kieruje premier Donald Tusk. Państwa, które nie potrafiło zadbać o podstawowe interesy związane z prowadzeniem śledztwa. Państwa, które mimo wielu deklaracji nie potrafiło zadbać, aby podstawowy dowód w postaci części samolotów, rozbitego samolotu został zabezpieczony prawidłowo, by można było na tej podstawie wyciągać wnioski w sferze odtwarzania rzeczywistości, czyli dochodzenia prawdy.
Czyli czy dzisiejszy wyjazd tych prokuratorów naszych to jest propaganda?
No w tym kontekście niestety proszę zwrócić uwagę na, odsyłam Państwa do choćby publicystyki kryminalnej. Już nie mówię o dokumentach kryminalnych. Jest taki ciekawy zresztą serial na takim paśmie Discovery, jak ktoś z Państwa ogląda na temat działań może FBI czy innych służb Które zmierzają do odtworzenia pewnych wydarzeń, bo to można powiedzieć badanie historii, tu a propos o historykach się, jeżeli chodzi o każda sprawa kryminalna, każde przestępstwo, prawda, każde zdarzenie, to jest pewna zaszłość, którą trzeba odtworzyć w oparciu o poznanie pewnych szczegółów, które były i wyciągnięcie z tego wniosków, tak? I główny wróg śledczych to jest przede wszystkim czas upływający. Taka jest zasada. Im później, tym mniejsze szanse na odtworzenie, jeśli już to odtwarzać tylko pewne szczątkowe elementy, nigdy całości zdarzeń. A w sprawie katastrofy, gdzie badanie wraku ma charakter podstawowy, przypominam Państwu o sprawie Lockerbie. To nie jest przecież rzecz, do której nie możemy odwołać się do innych precedensów. Przecież tam zbierano malutkie szczątki tego samolotu, który się rozbił na ogromnej przestrzeni, wielu, wielu hektarów. Wręcz uniemożliwiano przez wiele miesięcy wkroczenie na ten teren jakimkolwiek ludziom z zewnątrz. Także złożono wszystko, co jest, co było tylko do odnalezienia, prawda, na tak gigantycznej przestrzeni. A tu było wszystko w zasadzie w jednym miejscu. Pani, a to było po prostu, no, nie będę tu delikatnie, tak to było po prostu kłamstwo z jej strony. To była propaganda, która miała charakter czystego kłamstwa, dlatego że przecież kiedy pojechali archeolodzy, znaleźli tam setki części nie tylko samolotu, ale i ludzkich szczątków, bo nie było czegoś takiego jak przekopywanie tego i to do pół metra. To po prostu wymyśliła sobie na użytek propagandy, przyszła i coś na język przyniesie, po prostu opowiadała. Tylko mówiła to w sprawie, w której nie powinna mieć odwagi po prostu kłamać. I to jest smutne, że tak się działo. I w związku z tym, jeżeli komuś powinno być mdło, to chyba ostatnią osobą, która miała do tego prawo, jest pan premier Donald Tusk, który tak wiele tutaj zaniedbał, już nie mówiąc o tym, że sam kontekst tej katastrofy był związany z grą z Rosjanami. Mówię o tej grze, która doprowadziła do rozdzielenia wizyt, czyli chęć prowadzenia wojenki wewnętrznej z prezydentem spowodowała, że doszło do dwóch wizyt, w związku z tym doszło do spadku tak samo zabezpieczeń co do tej drugiej wizyty prezydenckiej, która była traktowana przez Rosjan jako de facto wizyta prywatna. Przecież takie były wypowiedzi ambasadora Rosji w tej sprawie już, że to po co ta druga w ogóle pierwsza, prawda? Zdeprecjonowano ją i uczestniczył w tym polski premier, polskie władze. Więc jeśli zebrać cały zestaw tych zaniechań, to naprawdę ostatnią osobą, której jest mdło, powinien być pan premier Donald Tusk, a jeżeli to komuś powinno być mdłości dostawać, to nie chcę już tego dalej rozwijać, z jakiego powodu i z czyjego powodu.
I moje ostatnie pytanie. Pojawił się dzisiaj kolejny symbol w tej kampanii. Kobieta w kłótni, gdzie premier Tusk się pojawił z płaczem w oczach, prosiła go o pomoc, bo sama jest jakby, ma do utrzymania czwórkę dzieci, chorego męża. I tutaj szukam jeszcze raz na to pytanie. Wcześniej był pan, który od papryki, że tak powiem kolokwialnie, teraz jest pan. Czy to będzie kolejny symbol tej kampanii, czy...
Panie redaktorze, ja bym tego nie traktował w kategoriach symbolu, tylko przede wszystkim dramatu wielu ludzi, którzy są w Polsce. Muszę Państwu powiedzieć, że jako europarlamentarzysta dostałem mnóstwo maili z prośbami o pomoc finansową od ludzi, tak? I dramaty ludzkie są opisywane. Staram się przez biuro pokazywać tym ludziom drogę pozyskania jakichś środków, możliwości, jak znaleźć się w sytuacji, ale to są listy rozpaczy. To naprawdę człowiek się czuje bezradny, kiedy czytam te listy i taka sytuacja mnie nie zaskakuje zupełnie. Polska za Platformy Obywatelskiej, gdzie miało radykalnie być lepiej, jest krajem, w którym radykalnie pogorszyła się sytuacja, zwłaszcza tej grupy społecznej, która nie miała najwięcej pieniędzy, która nie była głównym beneficjentem zmian. To jest pewien paradoks, że niby mamy kryzys, ale ci najbogatsi, ich fortuny jeszcze bardziej rosną. To nie czynię z tego zarzutu najbogatszym, tak? Tylko to pokazuje pewien system, bo jeżeli mamy system, który równo albo sprawiedliwie rozkłada koszty funkcjonowania państwa i przemian, no to wtedy też można zauważyć, że jeżeli kryzys uderza, to uderza gospodarkę w pierwszej kolejności tych, którzy mają najwięcej, bo gospodarkę powinno uderzyć. Tak nie jest w Polsce. Jeśli popatrzycie Państwo na ostatnie dane osób, które mają bardzo wysokie dochody i majątki, to te majątki jeszcze bardziej w ciągu ostatniego roku, ostatnich dwóch, trzech lat w Polsce wzrosły. Natomiast jednocześnie, jeśli przeczytacie Państwo dane na temat ubóstwa społecznego w Polsce, dzieci, które nie dojadają i grupy społecznej, która jest już wręcz poza jakby zakresem ochrony ze strony państwa, to tam się ta sfera coraz bardziej powiększa. I naprawdę to nie są wymyślone historie, tylko ten dramat, ta kobieta czy ten człowiek, to jest przecież wyraz realnych problemów, które są w Polsce, z którymi ten rząd sobie nie radzi. Ten rząd kompletnie odpuścił sobie osłonę socjalną w związku z tymi przemianami dla ludzi. Przecież na barki właśnie ludzi mało zarabiających, czy takich jak ta pani, o której pan wspomina, rząd przerzuca ciężary związane z swoją polityką gospodarczą. Podwyższenie podatku VAT o 1% przede wszystkim uderza właśnie w sytuacji takich ludzi, bo uderza w wzrost tych pozostałych produktów, które oni zakupują, już nie mówiąc o innych konsekwencjach błędów w zakresie polityki rządu Donalda Tuska, uderzających przede wszystkim w grupę osób najmniej zarabiających w Polsce. Więc ludzie najmniej zarabiający, a takich jest miliony, niestety żyje im się coraz gorzej w ramach tych rządów. Czy chcemy, czy nie, tak jest. I ten dramat, ten dramatyczny apel, o którym pan mówi, jest faktem, jest wyzwaniem dla przyszłego rządu tak samo. Bo moim zdaniem trzeba dokonać zmiany tej sytuacji, że to nie może być tak, że ciężar kryzysu, ale ciężar też nieudolności jeszcze tego rządu jest przerzucany na tych, którym już jest dzisiaj bardzo trudno przeżyć z miesiąca na miesiąc, no bo to już prawie żyć jest fizycznie niemożliwe, prawda?
Dziękuję.
Może pan